Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. Skradzione auto pod policyjnym okiem. Wjebał koleżkę, wystraszony wyrokiem. Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. Skradzione auto pod policyjnym okiem. Wjebał koleżkę, wystraszony wyrokiem. Wziął co miał pod ręką na robotę, nie do pracy. Czarna kurtka, kaptur, zajechane adidasy. Wjebał się na chaty, mówi nie wraca bez kasy. Jeden bierze V I P, drugi zawija te strasy. Kamera na klatce podważa jego alibi. Do puchy na wczasy, a miały być Karaiby. Kończą się zasady, jak przychodzi do podziału. Nie wyciągniesz kapusty, jeśli nie brałeś udziału. Fotel wypełniony tabletkami z ekstazji. Budzi nogi dźwięka, na dole czeka taksi. Wszystko na ich koszt, dzisiaj my jak zarobasy. Jeden tylko los, mordo, kariera czy kraty. Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. Skradzione auto pod policyjnym okiem. Wjebał koleżkę, wystraszony wyrokiem. Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. Skradzione auto pod policyjnym okiem. Wjebał koleżkę, wystraszony wyrokiem. Wszystko na paletach przewiózł na widłowym wózku. Towar przechwycony, kierowca mówił po rusku. W drodze do depozytu zginęło parę palet. Zwolnili się ze służby, a potem zaczęli balet. Chcieli to przeczekać, minęło parę dni. Jeden z nich wraca do domu, widzi we krwi całe drzwi. Złapał za telefon, żona miała zajętą linię. Wtedy zorientował się, że nie ma śladu po rodzinie. Nic nie ginie, tylko zmienia właściciela. Amerykański film w P L wersji Hustlera. Wszystko jest w obrocie, tak jak ta kamera. Przyniesie okazja, wpadam, zawijam do zera. Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien. Skradzione auto pod policyjnym okiem. Wjebał koleżkę, wystraszony wyrokiem. Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem. Dawaj! Ze mną ham, co wyrzuca ludzi z okien.
Jak coś, idziemy go wypchać w dupę i pokazać mu pisiora. Kurwo! A nie, byś patrz, mam suwa. Sto na godzinę niezabudowany. O, to te miejsce, tutaj rozpierdoliłem twojego braciszka, znaczy kuzyna, kurwę jebaną. Ręka, noga mnie swędzi, żeby mu przypierdolić. Kurwo jebana, ty szmato. Nie mogę, no normalnie ręka mnie swędzi. Jest późna noc. Jacob Dracha jest obsrany, ma czarne majtki. Tak jak czarne dusze. Przede mną stoi duży D, a za, a za dużym D stoi słynny J B. A wiesz, co to znaczy J B?
Znaczy J D, jebać Jacoba Andreasa. Przy mnie stoi, przy mnie stoi Mercedes G L E trzysta pięćdziesiąt w trybie S U V, który, który jest zatankowany do pełna. Pozdrów ładnie D J Walkera i idziemy spać. Pożegnanie, pora na grzyby. To kurwa nie ma klamki, tylko na grzyby jedziemy, na grzybobranie, bo, bo kolega z... To wyślij mi tym bluetoothem. <laughs> Już poszło? O kurwa, dostałem. Czekaj, bo mama dzwoni. Halo. Gdzie jestem? No w zakładzie karnym. Nie, nie orają mnie tak jak mówiła. No. I ostatnio życie jest prze, ten przejebane. I żebym zarabiał za te dwa tysiące złotych, bo to jest mus. W jakim lesie, co ty pierdolisz? Jaki kurwa wilk? A spierdalaj kurwa. Wkurwiła mnie szmata jebana. Dobra, ja to idę do leśniczego kurwa. <laughs> Ja idę do leśniczego.